No i mamy problem. Stefanowi znudziło się jajko. Nie lubi twarogu. Może będzie chciał spróbować trochę arbuza zmielonego z jabłkiem. No masz trochę witaminy C, nie bądź taki. Starałam się jak mogłam. Też ci nie smakuje. Też nie? No to co ci mama dawała? A nie, a może jednak ci zasmakowało, co? Smakuje? Smakuje czy nie? Też czy nie? No masz arbuz, dobre, słodkie jabłuszko. Hmm? Boże, nie nadaje się. <laughs> Niam, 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 arbuz taki soczysty. Mm, okej. Resignation. Jajka nie chcę, arbuza nie chcę, twarogu nie chcę, co mu kurde dać?